Szanowni Państwo, znajdujemy się na rynku zrewitalizowanym, który można nazwać wiodącą inwestycją panującego naście lat burmistrza Kaczmarka. Ja osobiście od samego pomysłu gorąco sprzeciwiałem się tej inwestycji, zakładając, że najpierw w Szamotułach należy przeprowadzić przeprawę przez tory kolejowe w dowolnym, newralgicznym punkcie, wybudować wiadukt, a rynek zostawić na lepsze czasy, kiedy będziemy bogatsi. Na etapie uzgodnień nie pozwolono nam, radnym mniejszości, w zasadzie chyba mało kto miał wpływ na kształt tego przyszłego rynku. Ja założyłem taką grupę w internecie pod nazwą Za i Przeciw rewitalizacji, gdzie wypowiadało się około 400 osób, włączył się w to projektant Szymon Kałużyński, ale te głosy nie zostały wysłuchane. Aktualnie rynek to droga, która jest w ciągu dwóch dróg wojewódzkich. Rynek łączy te drogi i on to powoduje, że tutaj jest olbrzymi ruch samochodowy. Doliczyliśmy się już 16 napraw kostki brukowej, która bez przerwy po deszczach wypada. Ja sam postawiłem daleko idący wniosek, aby zmusić wykonawcę do całkowitego przełożenia tego rynku. Pan burmistrz Wachowiak powiedział, że zleci ekspertyzę. No znowu na najbliższej sesji będę musiał o tym mówić. Ponieważ co jakiś czas w lokalnych mediach internetowych pojawia się sprawa prawdopodobnie niewłaściwie położonej kostki brukowej na szamotulskim rynku, pozwalam sobie na zadanie następującego pytania. Pan wiceburmistrz Dariusz Wachowiak jeszcze w ubiegłym roku zapewniał radnych podczas jednej z sesji, że zostanie powołany biegły w celu wykonania ekspertyzy jakości nowo położonej nawierzchni brukowej oraz ustalenia przyczyn wypadania kostek z podłoża. Dla przypomnienia, od końca grudnia 22 do stycznia 23 było 16 napraw. Czy taki biegły został już powołany? Jeśli tak, to kto? Jaki będzie, czy jest koszt ekspertyzy? Kto będzie go ponosił? Jeśli ekspertyza nie została jeszcze przeprowadzona, to jaki jest termin na jej zrealizowanie? Jeśli została już wykonana, to jakie są wyniki? Jeżeli dotychczas nie powołano biegłego w tym zakresie, to jaka jest tego przyczyna i kiedy pan burmistrz planuje zlecenie pracy odpowiedniemu w tej dziedzinie fachowcowi? Mamy niby skończony, niby oddany do użytku rynek, który po części się rozpada, po części jego funkcje nie do końca są jasne. Mamy fontannę, która była modna 20 lat temu, ale tak naprawdę to ja chciałbym zapytać przyszłych kandydatów do rady, przyszłego burmistrza, co on zamierza z tym dalej zrobić, ponieważ na dzisiaj to wygląda w ten sposób, że władze przeciągają sprawę do kwietnia i po nich choćby i potop. Nie interesuje ich, co będzie dalej. A my z tym zostajemy.
Ja w dosyć podobnych tematach, bo myślę, że w tych dwóch tematach, o których wspomnę, to jesteśmy troszeczkę niepoważnie jako Rada traktowani. I też zwracam się z prośbą o udostępnienie protokołów związanych z naprawami nawierzchni rynku w Szamotułach oraz informację, czy urząd poczynił ekspertyzy związane z powtarzającymi się usterkami. Jeżeli tak, to również proszę o przedłożenie takowej ekspertyzy do Rady Miasta i Gminy. Proszę także o udostępnienie umowy z wykonawcą.
Dziś w taki sposób nie projektuje się przestrzeni wspólnej. Zabudowy rynków mają dużo więcej zieleni. U nas wydano 1% wartości tej inwestycji na zieleń, a w innych miastach to według przepisów to powinno być kilkanaście. Władze wolały inaczej, władze chciały wybudować sobie wieczny pomnik. No i mamy teraz to, co mamy.